Oktawa modlitw o świętość dzieci Kościoła. Oktawa modlitw o świętość dzieci Kościoła jest czasem modlitw przypadającym pomiędzy uroczystością zesłania Ducha Świętego a uroczystością Trójcy Przenajświętszej. W tych 8 dniach wspólnoty zakonne, parafie, stowarzyszenia i ruchy oraz osoby indywidualne, duchowne, zakonne i świeckie zobowiązują się dobrowolnie wszystkie swoje modlitwy, cierpienia i umartwienia ofiarować w intencji świętości dzieci Kościoła. Każdego dnia szczególną modlitwą objęta jest inna grupa wiernych. Pierwszego dnia modlimy się za Ojca Świętego i Kolegium Biskupów na całym świecie. W poniedziałek modlimy się szczególnie o świętość kobiet, dziewcząt i matek. We wtorek modlimy się za dzieci i młodzież. W środę za mężczyzn, młodzieńców i ojców. W czwartek tradycyjnie modlimy się o świętość kapłanów. W piątek o świętość osób starszych, samotnych i cierpiących. W sobotę w intencjach osób konsekrowanych. Ostatni dzień oktawy modlitw obejmuje intencję jedności Kościoła Chrystusowego. Zachęcamy, aby każdego dnia odmówić modlitwę ofiarowania oraz uczestnicząc we mszy świętej przyjąć Komunię Świętą na intencję wskazaną na dany dzień. Poza Komunią Świętą zachęcamy do podejmowania drobnych wyrzeczeń, modlitw i ofiar w danej intencji. Szczególnie zachęcamy do osobistej, przynajmniej półgodzinnej adoracji Najświętszego Sakramentu. Synowie i córki Kościoła, czyli każdy z nas, potrzebuje modlitwy o świętość życia. Ufamy, że wspólna modlitwa wielu przyczyni się do wyjednania u Boga tej szczególnej łaski. Dzień pierwszy. Uroczystość zesłania Ducha Świętego. Pierwszy dzień oktawy modlitw o świętość dzieci Kościoła przypada w uroczystość zesłania Ducha Świętego na apostołów zebranych na modlitwie w wieczerniku. W tym dniu chcemy modlić się o świętość dzieci Kościoła, a w sposób szczególny za papieża i całe kolegium biskupów jako następców apostołów. Prośmy, aby cud nowej Pięćdziesiątnicy odnowił oblicze Kościoła.
Boże, nasz Ojcze, Ty w dniu dzisiejszym zesłałeś na kolegium apostołów obiecanego nam przez Syna Twojego, Jezusa Chrystusa, Ducha Świętego. Niech ten sam Duch Uświęciciel nieustannie stępuje na Kościół, Twoją rodzinę i uświęca wszystkich jego członków, a szczególnie pasterzy Kościoła, Ojca Świętego Franciszka i wszystkich biskupów świata, następców apostołów. W tej intencji ofiaruję Tobie, miłosierny Boże, wszystkie moje modlitwy, wyrzeczenia i dobre uczynki w tym dniu spełnione. Racz przyjąć moją drobną ofiarę dla większej chwały Twojej i dla dobra Kościoła. Amen. Litania do świętych. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Święci Michale, Gabrielu i Rafale, módlcie się za nami. Wszyscy święci aniołowie, módlcie się za nami. Święty Abrahamie, módl się za nami. Święty Mojżeszu, módl się za nami. Święty Eliaszu, módl się za nami. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Wszyscy święci patriarchowie i prorocy, módlcie się za nami. Święci Piotrze i Pawle, módlcie się za nami. Święty Andrzeju, módl się za nami. Święty Janie i Jakubie, módlcie się za nami. Święty Tomaszu, módl się za nami. Święty Mateuszu, módl się za nami. Wszyscy święci apostołowie, módlcie się za nami.
Święty Łukaszu, módl się za nami. Święty Marku, módl się za nami. Święty Barnabo, módl się za nami. Święta Mario Magdaleno, módl się za nami. Wszyscy święci uczniowie pańscy, módlcie się za nami. Święty Szczepanie, módl się za nami. Święty Ignacy Antiocheński, módl się za nami. Święty Polikarpie, módl się za nami. Święty Justynie, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, módl się za nami. Święty Cyprianie, módl się za nami. Święty Bonifacy, módl się za nami. Święty Wojciechu, módl się za nami. Święty Stanisławie, módl się za nami. Święty Tomaszu Becket, módl się za nami. Święci Janie i Tomaszu z Anglii, módlcie się za nami. Święty Pawle z Japonii, módl się za nami. Święci Izaaku i Janie z Ameryki, módlcie się za nami. Święty Piotrze z Polinezji, módl się za nami. Święty Karolu z Ugandy, módl się za nami. Święte Perpetuo i Felicyto, módlcie się za nami. Święta Agnieszko, módl się za nami. Święta Mario Goretti, módl się za nami. Wszyscy święci męczennicy, módlcie się za nami. Święci Leonie i Grzegorzu, módlcie się za nami. Święty Ambroży, módl się za nami. Święty Hieronimie, módl się za nami. Święty Augustynie, módl się za nami. Święty Atanazy, módl się za nami. Święci Bazyli i Grzegorzu z Nazjanzu, módlcie się za nami. Święty Janie Chryzostomie, módl się za nami. Święty Marcinie, módl się za nami. Święty Patryku, módl się za nami. Święci Cyrylu i Metody, módlcie się za nami. Święty Karolu Boromeuszu, módl się za nami. Święty Franciszku Salezy, módl się za nami. Święty Piusie X, módl się za nami. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Święty Antoni, módl się za nami. Święty Benedykcie, módl się za nami. Święty Bernardzie, módl się za nami. Święci Franciszku i Dominiku, módlcie się za nami. Święty Tomaszu z Akwinu, módl się za nami. Święty Ignacy z Loyoli, módl się za nami.
Święty Franciszku Ksawery, módl się za nami. Święty Stanisławie Kostko, módl się za nami. Święty Wincenty a Paulo, módl się za nami. Święty Janie Mario Vianneyu, módl się za nami. Święty Janie Bosko, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, módl się za nami. Święta Katarzyno Sieneńska, módl się za nami. Święta Tereso od Jezusa, módl się za nami. Święta Różo z Limy, módl się za nami. Święta Tereso od Dzieciątka Jezus, módl się za nami. Święta Faustyno Kowalska, módl się za nami. Święty Ludwiku, módl się za nami. Święty Kazimierzu, módl się za nami. Święta Moniko, módl się za nami. Święta Jadwigo, módl się za nami. Święta Elżbieto Węgierska, módl się za nami. Święta Doroto z Montów, módl się za nami. Wszyscy święci i święte Boże, módlcie się za nami. Bądź nam miłościw, wybaw nas, Panie. Od zła wszelkiego wybaw nas, Panie. Od każdego grzechu wybaw nas, Panie. Od zasadzek szatana wybaw nas, Panie. Od gniewu, nienawiści i wszelkiej złej woli wybaw nas, Panie. Od śmierci wiecznej wybaw nas, Panie. Przez Twoje wcielenie wybaw nas, Panie. Przez Twoje narodzenie wybaw nas, Panie. Przez Twój chrzest i post święty wybaw nas, Panie. Przez Twój krzyż i mękę wybaw nas, Panie. Przez Twoją śmierć i złożenie do grobu wybaw nas, Panie. Przez Twoje święte zmartwychwstanie wybaw nas, Panie. Przez Twoje cudowne wniebowstąpienie wybaw nas, Panie. Przez zesłanie Ducha Świętego wybaw nas, Panie. Przez Twoje przyjście w chwale wybaw nas, Panie. Prosimy Cię, abyś nam okazał miłosierdzie. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś dał nam pragnienie nieba. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś uchronił nas, braci, krewnych i dobrodziejów od wiekuistego potępienia. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś dał wszystkim wiernym zmarłym wieczny odpoczynek. Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, abyś zachował świat od chorób, głodu i wojny. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś dał wszystkim narodom pokój i prawdziwą zgodę. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś strzegł Kościoła Świętego i nim kierował. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś zachował Ojca Świętego i całe duchowieństwo w prawdziwej pobożności. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś zjednoczył wszystkich wierzących w Chrystusa. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś wszystkich ludzi doprowadził do światła Ewangelii. Wysłuchaj nas, Panie. Chryste, usłysz nas. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Chryste, wysłuchaj nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, ucieczko nasza i mocy, Ty jesteś źródłem pobożności. Wysłuchaj pokorne modlitwy swojego Kościoła i spraw, abyśmy otrzymali wszystko, o co Cię z ufnością prosimy, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Modlitwa o świętość życia. Święty Janie Pawle, przyjąłeś i zrealizowałeś powołanie do świętości. Bądźcie świętymi, bo ja jestem święty, Pan Bóg wasz. Przez całe życie, szczególnie jako pasterz całego Kościoła, przypominałeś, że każdy ochrzczony jest powołany i uzdolniony, aby zrealizował wezwanie do świętości w małżeństwie i rodzinie, w życiu samotnym w świecie, a szczególnie w kapłaństwie i życiu konsekrowanym. Wiele razy uczyłeś nas słowem i przykładem o pierwszeństwie łaski Bożej. Nasza współpraca wyraża się jak w Twoim życiu, przez modlitwę, osobistą przyjaźń z Chrystusem i synowską ufność w opiekę Matki Najświętszej. Wzywałeś i dziś wzywasz, abyśmy wypływali na głębie, przezwyciężając powierzchowne przeżywanie wiary i subiektywizm w przyjmowaniu zasad moralnych. Ucz nas, święty Janie Pawle, swoim życiem i modlitwą przed Bożym Majestatem, że świętość życia jest najważniejszym celem człowieka i że jest możliwa, gdy człowiek zaufa Bogu i wybiera wąską i stromą ścieżkę Ewangelii.
Prowadź nas drogą maryjną. Niech totus tuus będzie światłem dla każdego z nas, dla rodzin, parafii i Kościoła. Jest to droga krzyża, trudna i piękna, bardzo osobista, samotna i wspólnotowa. Świętość naszego życia, uczyłeś nas i uczysz nadal, prowadzi nas do apostolstwa, które jest przyjęciem odpowiedzialności za świętość naszych bliźnich. Pisałeś, że wiara umacnia się, gdy jest przekazywana. Wiele razy wskazywałeś, jak wielką rolę na drodze do świętości pełnią ruchy religijne. Święty Janie Pawle, uproś nam łaskę, byśmy oparli się pokusom szatana, duchowi materializmu, pychy i zmysłowości. Pomóż nam być świętymi. W naszej świętości jest chwała Boża i przyszłość świata.